Ostatnio wyszedł od Disneya taki dodatek do animacji W głowie się nie mieści, o nazwie Wytwórnia Filmów Śpioch, po angielsku Dream Production. Osobiście uważam, że angielska nazwa jest tutaj o niebo lepsza. W każdym razie, w trakcie oglądania tego zwiastunu Radość powiedziała tutaj, że niektóre wspomnienia ona wysyła do obróbki.
Niektóre wspomnienia wymagają obróbki dodatkowej.
I tutaj się zacząłem zastanawiać, po co zmieniać czyjeś wspomnienia oraz czy jak już je zmienimy, to czy na przykład możemy je zmienić w totalny koszmar, polegający na tym, że zastępujemy wszystkie wspomnienia złymi wspomnieniami oraz takimi, które zostały wytworzone w głowie. No i gdyby tak na to wszystko patrzeć, czy to by nie oznaczało, że wystarczy, że jakaś zła emocja przejmie kontrolę nad tą fabryką oraz jednocześnie będzie mieć dostęp do wspomnień Riley, no i wtedy nie wiadomo, czy taka zła emocja czasem tych wspomnień nie zastąpi za pomocą tego, co wytworzy ta fabryka, po to, żeby ona zapomniała, kim ona jest, gdzie mieszka oraz kim są jej rodzice. Otóż dzisiaj przyjrzymy się tematowi fabryki snów Riley oraz temu, jaki ona może mieć wpływ na późniejsze losy naszej bohaterki. A przy okazji jeszcze sobie pogadamy tutaj, jaki wpływ ma ta fabryka na animację W głowie się nie mieści trzy. Tak więc możecie jeszcze tutaj zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby dołączyć do naszego wesołego grona fanów animacji. A teraz ruszajmy już z tematem. Zacznijmy od tego, czy wytwórnia filmowa Śpioch w jakikolwiek sposób jest ona połączona z dwoma głównymi filmami i czy to jakkolwiek wpływa na naszą fabułę. Otóż ten miniserial jak najbardziej jest połączony z główną fabułą W głowie się nie mieści, zarówno pierwszego, jak i też drugiego filmu. Z pierwszym filmem on się łączy naprawdę w bardzo prosty sposób. Mianowicie cała wytwórnia pojawiła się w pierwszym filmie, wraz z tymi samymi bohaterami, których mogliśmy zobaczyć w zwiastunie tego serialu. Natomiast jeżeli chodzi o drugi film, to jest to tutaj nieco bardziej skomplikowane, gdyż w zasadzie ta wytwórnia snów pojawia nam się tylko w jednej scenie i to na dodatek usuniętej scenie, bo nie wiem, czy wiecie, ale wielki sekret Riley, który pojawił się w drugim filmie, miał w rzeczywistości pojawić się w mrocznym lesie, który łudząco tutaj swoim wyglądem przypomina las podświadomości Riley, czyli miejsce, w którym to są przechowywane wszystkie koszmary Riley.
Ciarki mnie przechodzą. To tutaj trzymają najgorsze strachy Riley.
A biorąc też pod uwagę to, że minifilm, który opowiadał o pierwszej randce Riley, też był połączony zarówno z pierwszym, jak i też drugim filmem, gdyż w pierwszym filmie to tego chłopaka widzieliśmy pod koniec tego filmu, natomiast w drugim filmie on się pojawił w górze Crashów,
Kraszowe wierchy?
to dzięki tym faktom możemy stwierdzić to, że ten serial na pewno jest częścią fabuły, którą widzimy w głowie się nie mieści. No to skoro ten serial łączy się z tymi filmami, to teraz możemy przejść do tego, w jaki sposób zła emocja, która by przejęła władzę nad Riley, mogłaby dosłownie zniszczyć jej psychę za pomocą tej wytwórni i dostępu do centrali. A w zasadzie to nawet by to nie musiała być naprawdę zła emocja, a na przykład taka dobra emocja, którą to może być miłość lub zakochanie się w kimś. Zwał jak zwał, kto co tam woli. W każdym razie, wystarczyłoby, żeby taka emocja chciała za wszelką cenę postawić na swoim i osiągnąć swój cel, żeby Riley została totalnie zniszczona. Zacznijmy sobie od tego, że z samego zwiastunu wychodzi na to, że wytwórnia filmowa Śpioch może dosłownie stworzyć sen, o czym oni chcą i mają totalnie do tego wolną rękę. Natomiast dwójka głównych bohaterów tego miniserialu będzie musiała stworzyć wspólnie sen na jawie.
Przykro mi, ja muszę nakręcić prawdziwy sen, chłopcze.
I dlaczego to jest aż tak ważne? Otóż z trzech powodów. Po pierwsze, to zarówno za tym miniserialem oraz dwoma filmami stoi ekipa psychologów, którzy za pomocą animacji chcą nam pokazać to, co się faktycznie w naszych głowach może stać. W taki sam sposób, w jaki mogliśmy zobaczyć atak paniki Riley w drugim filmie.
Po drugie, to sny na jawie mogą być tak bardzo realistyczne, że po obudzeniu zaczniecie się zastanawiać, czy coś takiego miało miejsce, czy też nie. A po trzecie, to nieprzypadkowo powiedziałem tutaj o miłości, czy tam zakochaniu się, gdyż w zwiastunie widzimy to, jak snem Riley jest to, że ona idzie na dyskotekę z chłopakiem, który jej się bardzo podoba. I znając te wszystkie fakty, w końcu możemy przejść do tego, w jaki sposób fabryka snów może przemienić życie Riley w totalny koszmar na jawie. Otóż pierwszy film nam to pokazuje, że kiedy pojawia się niespokojny sen, to wówczas Riley nie może się wyspać i w zasadzie to całą nockę wtedy się kręci. Po czym radość tutaj wyłącza ten sen i puszcza Riley wspomnienie, żeby ona mogła się wyspać, mimo tego, że ona tutaj wyraźnie mówi to, że tego nie wolno robić.
Do końca to jest regulaminowe, ale...
Natomiast patrząc na drugi film, to Spina robi to samo co Radość w pierwszym filmie, czyli puszcza Riley wyobrażenia w miejscach snów, żeby ona też nie mogła spać, tylko żeby się przejmowała tymi wyobrażeniami.
Bri i Grace wygrywają i wychodzimy na głupka. dwadzieścia dwa, Val podaje, a my... <gasps> O nie!
Czyli na to by wychodziło, że sny powinny być całkowicie niezależne od centrali, a mimo to można je zastąpić wspomnieniami, na przykład takimi zmienionymi. No ale dobra, jak to co właśnie powiedziałem, ma się do tego, że jedna emocja może totalnie popsuć Riley. Otóż skoro emocje nie mogą zmieniać wspomnień, za to już to studio filmowe może to zrobić, no to na to by wychodziło, że gdyby taka zła emocja kontrolowałaby centralę, a przy tym fabrykę snów, to wówczas w tej fabryce mogliby oni dla tej złej emocji wykonać całą serię snów na jawie, na dany konkretny temat, jak na przykład to, że Riley jest z kimś w związku, po czym mogliby następnie jej cały czas zapodawać takie sny, a poprzez zmianę odpowiednich wspomnień w Riley, to ona by finalnie nie wiedziała, co jest prawdą, a co jest złudzeniem. I na przykład mogłaby ona następnie przestać rozróżniać twarze znanych jej osób, jak na przykład rodzice, a zamiast tych znanych twarzy wszędzie by widziała twarz danego chłopaka, którego by uważała, że on jest jej, mimo tego, że razem by nie byli. I z początku myślałem, że to, co wam powiedziałem przed momentem, jest lekko naciągane, jednakże później dowiedziałem się o chorobie prozopagnozja, czyli niezdolność do rozpoznawania twarzy wcześniej poznanych osób. Osoby z tą chorobą zwykle nie są w stanie rozpoznać, czyją twarz widzą, nawet jeśli jest to twarz osób bliskich, widzianych wielokrotnie, a w najgorszych przypadkach osoba nawet nie potrafi rozpoznać swojej własnej twarzy. Dlatego sądzę, że gdyby taka zła emocja miałaby dostęp do fabryki snów, która to by cały czas produkowała sny na jawie z daną osobą, a następnie ta emocja za pomocą tej fabryki zmieniałaby dotychczasowe wspomnienia Riley na wspomnienia z tą osobą, no bo tutaj wam przypomnę, że Radość nam powiedziała, że coś takiego jest jak najbardziej możliwe.
Niektóre wspomnienia wymagają obróbki dodatkowej.
No to de facto Riley by nie wiedziała, co jest rzeczywistością, a co kłamstwem wytworzonym przez jej mózg. Więc de facto życie Riley by się zmieniło w koszmar, za pomocą jednej fabryki, która może ingerować w wasze wspomnienia. No ale jaki to ma związek z animacją W głowie się nie mieści trzy? Otóż wiemy to, że taki film na pewno powstanie, gdyż druga część została najlepiej zarabiającą animacją wszechczasów. Tak więc oni z takiej kury, która znosi złote jaja, na pewno nie zrezygnują. Poza tym już kiedyś wam mówiłem o tym, że kolejną złą emocją będzie miłość, gdyż między różnymi emocjami widzieliśmy różne efekty tej emocji, a oprócz tego Riley będzie już w takim wieku w kolejnym filmie, że na pewno to właśnie ta emocja będzie odgrywać główną rolę w jej życiu.
A serial, który pokazuje fabrykę snów, który pojawia się po drugim filmie z Riley, na pewno nie był przypadkową decyzją, a po prostu jest to czymś, co ma nas lepiej zapoznać z tym, czym się ta fabryka zajmuje, by jej wątek dalej pociągnąć w drugim filmie, przy użyciu miłości, która na pewno maczała swoje palce w ten sen Riley z tego zwiastunu, gdyż to właśnie tam Riley idzie na dyskotekę z jej wymarzonym chłopakiem. Tak więc tutaj zbiegów okoliczności jest naprawdę zbyt wiele, żeby to wszystko było jednym wielkim przypadkiem. Dlatego obstawiam, że to właśnie od miłości będzie zależało to, czy ona wykorzysta tą fabrykę jako generator zwykłych snów, czy jednak postanowi maczać swoje palce w wspomnieniach Riley, a przy okazji zaserwuje jej koszmar na jawie. Gdyż jeżeli Riley sobie ubzdura to, że z kimś jest, a tak w rzeczywistości nie będzie, no to wtedy twórcy tej animacji nam pokażą ciekawe zjawisko psychologiczne, które idealnie by się nadawało na fabułę trzeciego filmu z tej serii. Jednakże pamiętajcie o tym, że to jest tylko moja teoria. A czy coś takiego będzie miało miejsce? No to o tym się przekonamy przy premierze trzeciego filmu. No chyba że w tym serialu pojawią się jakieś ukryte smaczki dotyczące tego, co czeka przyszłości Riley. No to wtedy was na pewno o tym poinformuję. Dlatego koniecznie zostawcie tutaj subskrypcję, żeby tego nie przegapić. Ode mnie dzisiaj to na tyle, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself.